Znajdujemy się wewnątrz stodoły. Odrestaurowana stodoła przy, podczas budowy, odbudowy yy, organistówki ma służyć nam za muzeum regionalne, które będzie przypominało czasy, w których żyli organiści. Od odzyskania niepodległości do, czyli ostatnie stulecie. Ekspozycja, która w tej chwili już jest widoczna, mówi nam o ginących zawodach. Od garncarstwa, od kowalstwa, od stolarstwa, wikliniarstwa, poprzez zawody, które dziś już zanikają. Bardzo roboczo wygląda wnętrze, ponieważ składane od trzech dni są organy zdemontowane w oborach. Piękne organy, ale ze względu na stan techniczny były wymienione na nowe. Natomiast one będą tutaj funkcjonowały nadal, będą po złożeniu, można by było na nich zagrać. Przepiękny eksponat, który zasili nasze muzeum. Ciekawostką jest, że w kościele w Oborach właśnie swego czasu grał słynny nasz pianista Chopin. Muzeum jest cały czas w trakcie organizacji, jedynie ta część lewa, lewego sąsieku jest zagospodarowana najbardziej. Tu odbędą się również uroczystości, ponieważ w tym obiekcie chcemy przeprowadzić główną część uroczystości po poświęceniu organistówki.